Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku garażowym. W dzisiejszym odcinku będę robił taką prostą robótkę, czyli wymianę oleju w motocyklu B M W F osiemset R z roku dwa tysiące czternastego. I myślę, że z taką robótką każdy by sobie poradził i to bez manuala i tak dalej, bez żadnych poradników, ale na koniec tej roboty będę chciał, będę próbował skasować sobie inspekcję olejową, tak zwaną inspekcję olejową, która zaświeciła mi się na wyświetlaczu. Rok temu był tutaj robiony serwis olejowy, interwał co rok, więc, y, mi się wyświetliła i cały czas świeci, że trzeba zrobić serwis, więc serwis zrobię oczywiście olejowy. A czy uda mi się, mm, skasować tą inspekcję i ustawić nowy interwał, no to się okaże, myślę, na koniec odcinka, bo nie robiłem tego nigdy w motocyklu. I będę to chciał zrobić poprzez złącze O B D, które tu jest w tym motocyklu. Także zobaczymy na końcu, czy to się uda, czy nie. Jak mnie znacie, to wiecie, że lubię wszystko robić według no, manualów, czy tam instrukcji od producentów. W tym przypadku mam y, manuala od Hynesa, czyli powiedzmy taką instrukcję, książkę napraw i serwisów. I według niej będę sobie tutaj podążał z tą wymianą, chociaż tutaj nie ma nic skomplikowanego w samej wymianie oleju. Także myślę, że nie jest to akurat tu super konieczne, ale jakby coś miało być, no to wolę sobie przeczytać wszystkie kroki, jakie są, żeby po prostu jakieś gafy nie popełnić gdzieś po drodze. Oczywiście pierwszą, najważniejszą sprawą jest taka sprawa, że silnik musi być zagrzany do temperatury, powiedzmy takiej roboczej silnika, tak żeby ten olej oczywiście był rzadki i w miarę swobodnie sobie spłynął. Ja już sobie zrobiłem jazdę przed tą wymianą, więc silnik jest ciepły, no może go jeszcze chwilę dogrzeję. No ja oczywiście sobie zacznę od wymiany filtra oleju. Filtr oleju jest gdzieś tutaj, więc jeżeli macie tak jak ja ten pług, należy go zdemontować. Będzie oczywiście lepszy dostęp do filtra, czy w ogóle dostęp, bo bez tego to chyba się by nie udało, z tego co widzę. Więc zdejmuję sobie pług, odkręcam korek spustowy oleju z miski i odkręcam sobie też bagnet po drugiej stronie silnika, tak żeby ten olej miał swobodne, no żeby mógł sobie swobodnie ściec z silnika. No tak jak widzicie, nasz filterek znajduje się dokładnie w tym miejscu, więc od tej strony jest wygodniej się za niego zabrać. Zaraz podłożę sobie miskę i będę go odkręcał.
I taka może jeszcze ciekawostka, że przed spuszczeniem oleju z miski całego, po wykręceniu filtra oleju, sprawdzam sobie stary filtr z nowym, czy średnica tych o-ringów się zgadza. No tak, żeby przy ewentualnej pomyłce, że filtr nowy nam nie pasuje, zakręcamy stary i nie mamy tak dużego ubytku oleju. Możemy sobie trochę dolać ewentualnie i jakby przejeździć do czasu zakupu tego odpowiedniego. Także to jest takie moje tu, powiedzmy, sprawdzanie, takie, takie zabezpieczenie. Tu się wszystko zgadza. No ja robię tak, że filtr dokręcam w zasadzie ręką do oporu tyle, ile się da i kluczem jeszcze dociągam kawałeczek. Nie za dużo, nie za mało. To musi być wszystko tak w sam raz. No myślę, że tyle spokojnie starczy. Wiadomo, że są do tego newtonometry, ale to by trzeba było mieć tą nasadkę pod klucz dynamometryczny albo filtr z tutaj taką, powiedzmy, nakrętką i wtedy możemy fajnie sobie newtonometry tutaj zapodać. No ja zawsze robię bez, nigdy nie używałem do filtrów newtonometrów. Zawsze to robiłem ręcznie plus klucz i też nigdy nie miałem problemów, czy to, że coś cieknie, albo że problem z odkręceniem później filtra przy kolejnej wymianie. Także tak, powiedzmy, taka stara manualna szkoła i gra i buczy. Dobra, jak już wiemy, że filtr nam pasuje, to możemy odkręcać korek spustowy. W tym przypadku ja mam akurat na imbus i jest to imbus dziesięć, tak żebyście się przygotowali jakby co. Tu sobie olej będzie ściekał, a ja w międzyczasie jeszcze odkręcę bagnet, tak żeby ten olej miał bardziej swobodnie po prostu. No i zostawiam na parę minut, paręnaście, niech sobie ścieknie ile może. Przy okazji można sobie sprawdzić korek. Tutaj jest końcówka magnetyczna. Jak dużo dziadostwa nam złapał. No widzę, że tu troszkę jest, ale nie są to nawet opiłki. No może ciut, ale bardzo drobniutkie, także myślę, że całkiem ładny ten olej i tak dalej.
No i tyle. Spuszczam, czekam, zakręcam, nalewam świeży i to będzie wszystko. No dobra, myślę, że paręnaście minut wystarczyło, żeby fajnie opróżnić miskę olejową z oleju. Ja jeszcze sobie go trochę parę razy przechyliłem na tą stronę, żeby ciut więcej tego oleju spłynęło z tego, powiedzmy, otworu. No i z powrotem zakręcam korek. Tu oczywiście dobrze jest wymienić sobie tą uszczelkę. Aha, jakby ktoś pytał, to rozmiar tej uszczelki to jest dwadzieścia cztery milimetry wewnętrzne, trzydzieści milimetrów zewnętrznych i półtora milimetra grubości. Oryginalna kosztuje w okolicach sześciu złotych z B M W, więc myślę, że nie warto oszczędzać. Ale jak jest stara w dobrym stanie, to myślę, że też nie powinno być źle. No i tutaj sobie producent na ten korek życzy czterdzieści niutonometrów momentu dokręcania, więc też tak właśnie dokręcę. I już to mamy. Tu tak jak widzicie duże ramię mam, więc to jest dosłownie kawałeczek i już mamy te czterdzieści niutonometrów. No i teraz co? Teraz oczywiście naleję świeży olej. No i będę sobie składał z powrotem. Tego już nie będę pokazywał, bo szkoda czasu. No i przejdę do tej całej inspekcji. I teraz tak. Mam przykręcony korek oleju spustowy, filtr oleju przykręcony, pług założony, więc przystępuję do wlewania oleju. I w tym przypadku, czyli przy tym silniku, przy tym roczniku, producent sobie tutaj życzy olej klasy piętnaście W pięćdziesiąt. Jak sobie posprawdzałem jakieś po prostu ciekawe oleje w tej klasie, wyszło mi w dobrej cenie jest oryginalny olej B M W Motorrad piętnaście W pięćdziesiąt, nazywa się Advantec Pro i taki też olej tutaj będę wlewał. Według producenta, według instrukcji pojemność tutaj całego układu to jest około trzech litrów, więc przed trzema litrami pewnie się zatrzymam, posprawdzam, odpalę motocykl, rozgrzeję, poczekam znowu aż ścieknie, żeby sprawdzić na koniec, czy stan jest w porządku. Zakładam, że trzy litry powinny tutaj wejść. No ja sobie zakupiłem cztery litry, niech jeden litr po prostu jest w obwodzie, jakby co. Dobra, z tym moim małym lejkiem to będzie długa przeprawa, także widzimy się, jak już naleję tyle, co ma być. No i sprawdzamy w sposób taki, że ten korek z magnetem ma się tylko oprzeć tutaj o naszą krawędź. Nie wkręcamy go i wykręcamy, tylko po prostu w ten sposób sprawdzamy stan oleju w misce. Co nam tu pokazuje? No pokazuje, że jest ponad maks w zasadzie.
No jest ponad maks, no ale wiadomo, jeszcze silnik nie odpalony, więc teraz sobie silnik odpalę, niech cały układ olej zassie. Później silnik troszkę rozgrzeję, zgaszę, poczekam, aż olej z powrotem ścieknie i sprawdzę ponownie. Zakręcam, odpalam. Oczywiście upewniam się, że kontrolka oleju zgaśnie zaraz po odpaleniu. No wiadomo, troszeczkę dłużej to zajmie, tam parę sekund, zanim zgaśnie ta kontrolka, bo powiedzmy układ jest pusty. I potem poczekam, rozgrzeję, znowu poczekam i znowu się z wami zobaczę. No dobra, motocykl odpaliłem, rozgrzałem, poczekałem, olej ściekł, sprawdzamy stan. Na moje e, sprawne, ślepe oko to jest takie, no brakuje, jest niecała połowa między minimum a maksimum, więc te dwie setki do tych, do tych trzech litrów spokojnie mo- mogę dolać. No i co mogę powiedzieć na temat tego oleju od B M W Motorrad? No, że tak, nie pachnie, nie ma tutaj żadnych cukiereczków, truskaweczek i tak dalej. Nie ma też pięknego rubinowego koloru. Jest po prostu <laughs> zwykłym olejem. No ale myślę, że jednak tu inżynierowie wiedzą, czego chcą w swoich silnikach, chociaż to w sumie silnik Rotaxa, no ale wiecie, o co mi chodzi. Więc dlatego, jeżeli ceny olejów były podobne do siebie, to stwierdziłem, że naleję sobie po prostu tego dedykowanego i tyle. I podejrzewam, że taki sam olej tu był ten, który spuściłem, bo no, wyglądał tak samo. Nie pachniał, był brązowy, po prostu taki zwykły olej. A znamy oleje, które ładnie pachną, ładnie wyglądają. Ale to taki tylko yy, psztyk i żarcik z mojej strony. Dobra, i sprawdzam ostatni raz. Wiadomo, jeszcze sobie gdzieś tam za dwa dni i sprawdzę. No, po wlaniu tych dwóch czy trzech setek mam taki prawie maks. I tak na razie zostawię. Już ten bagnet taki jakiś łoporny.
No, w zasadzie można powiedzieć, że jest maksimum. I tak zostawię i będę sobie później oczywiście sprawdzał po jakichś tam jazdach. Czyli powiedzmy, że się zgadza z tym, co tam w instrukcji podawane jest, że ma wejść około trzech litrów. Wlałem dokładnie trzy litry. Litr jeszcze mam w obwodzie, jakby co, jakby trzeba było jednak dolać, ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby. Także jeżeli chodzi o samą wymianę oleju, to będzie tyle. No i teraz przejdę do próby skasowania tej inspekcji olejowej. Do tego będę potrzebował tak. Po pierwsze adaptera, który pasuje tutaj nam do złącza dziesięciopinowego, które jest fabryczne. Czyli mamy z tej strony dziesięć pin, dziesięć pinów. Tutaj oczywiście mamy takie zwykłe złącze, te powiedzmy O B D, więc do tego podłączam mój adapter. Ten jest akurat na Wi-Fi i to jest E L M trzy dwa siedem. I ten adapter sobie zakupiłem już no, dawno temu do diagnozowania mojego poczciwego Opelka i stwierdziłem, że może da się to wykorzystać tutaj w tym przypadku. I jeżeli chodzi o samo sprawdzanie parametrów tego motocykla, to mi to zadziałało, czyli ten adapter plus ten adapter, w sensie ten powiedzmy czytnik O B D dwa, to zadziałało i mogę sobie sprawdzać parametry takie powiedzmy na żywo tego silnika i tak dalej, ale czy inspekcję tym skasuję, tego nie wiem. Tu może być trochę trudniejszy temat. No i teraz wiadomo, sprawa, podłączamy nasz adapterek, który właśnie powinien zaświecić kontrolkę, że polaryzacja jest ok, czyli nie, nie jest tu nic grzebane na tym złączu, czyli mamy tutaj zasilanie i tak dalej, powinno zadziałać. Teraz podłączam mój adapter Wi-Fi E L M trzy dwa siedem. Są kontrolki, jest ok. Zaraz się podłączę do niego telefonem poprzez Wi-Fi i powinniśmy już mieć połączenie z y, E Q motocykla. I teraz proszę się tutaj nie śmiać z mojego telefonu. To jest telefon, który już został przeznaczony na śmieci elektroniczne, bo no widzicie jak wygląda, tak? Ale to jest jedyny telefon w domu, który miałem, który ma Androida. A niestety ta aplikacja, której będę chciał używać, czyli aplikacja Motoscan, działa tylko na Androidzie. Więc musiałem ten telefon, że tak powiem, odkopać, naładować, yy, uruchomić w ogóle i tak dalej. I mogę się teraz połączyć ze swoim motocyklem. Mam nadzieję, że się to uda.
Czekajcie, bo na razie coś tutaj nie bardzo. Dobra, nie wiem czemu to nie działa. W każdym razie tak, dobra. Yy, aha, okej. Tutaj jak widzicie mamy różne systemy, które mam w motocyklu i nas interesuje zestaw wskaźników. I żeby nie być gołosłownym tutaj, nie wiem czy to będzie widać, w każdym razie jest informacja o serwisie i tego chcemy się po prostu pozbyć. On tutaj pokazuje na początku, jak przełączę na zapłon, to że kiedy ma być wykonany serwis, no i później ten serwis cały czas tutaj wisi, więc tego się chcę pozbyć. Dobra, udało mi się połączyć z motocyklem. Musiałem odnowić, że tak powiem, połączenie Wi-Fi pomiędzy telefonem a tym moim adapterem. Więc przechodzę sobie teraz do zestawu wskaźników. Mam nadzieję, że się uda. Oczywiście się nie udało. Znowu się chyba rozłączał. Dobra, w końcu mi się udało. Czyli jestem teraz, powiedzmy, teraz przechodzę do zestawu wskaźników. Jest, wszedłem i mamy tutaj coś takiego jak reset serwisu. No i mamy tu aktualny przebieg, data motocykla, w sensie no dzisiejsza, data telefonu, no jakieś tam pierdy, pierdy. W każdym razie mamy tutaj datę, kiedy ma być następny serwis. No i próbujemy. No i tak jak myślałem, niestety się nie uda tego zrobić. Raz, że moje urządzenie tego nie obsługuje, w sensie ten, ten, ten mój adapter. On tutaj proponuje użycie O B D Linka albo Unicar Scan, żeby to zrobić. Tu, żeby zrobić, yy, nie mam dostępne w wersji Lite, czyli jakbym miał wersję Professional, czyli tą płatną, to może by się udało przebieg zrobić, ale nas tu bardziej interesuje ta data. No i tutaj mówi o tym właśnie adapterze, że to nie jest ten adapter. Więc niestety na ten moment tego nie zrobię. No, olej zmieniony i tak dalej, serwis zrobiony, ale nie skasuję sobie tego Z licznika, z wyświetlacza. No trudno, albo się umówię w B M W, zobaczymy, co wyjdzie taniej, czy umówienie się w B M W. W każdym razie powiem wam tak, że tak czy siak i tak jestem zadowolony jakby z samego tego adaptera, tego kabla i tak dalej, bo mogę podglądać tutaj czy to usterki, odczytywanie, czy sprawdzanie jakby danych na żywo. Nawet już nie w tym programie, bo ja mam inny program na iOSie i tam też sobie mogę sprawdzać różne dane, więc to mi zadziałało. Mogę sobie posprawdzać temperatury, nie wiem, płynu chłodniczego, w sensie co czujnik widzi, yy, temperatura powietrza zasysanego i tak dalej, więc i tak mi to działa, no ale niestety serwisu na ten moment tym nie skasuję. No to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Tak jak widzieliście, olej oczywiście udało się zmienić, filtr pasował, wszystko gra, serwis olejowy zrobiony. Nie udało się skasować tej inspekcji. Oczywiście ja, te, ja tego tak nie zostawię, ja sobie to jakoś rozwiążę. Najchętniej bym to zrobił sam. Zobaczymy. No tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, ale jeszcze taka uwaga, może dwie. Tutaj manual podaje, żeby filtr oleju wymieniać jakby na końcu, czyli po zakończeniu spuszczania oleju z miski olejowej, wtedy sobie odkręcić filtr i wymienić. Ja to zrobiłem, tak jak widzieliście, na odwrót, bo tak zostałem nauczony w serwisie, w którym pracowałem dawno, dawno temu, że może to w niektórych sytuacjach uratować tyłek, że pierwsze sprawdzamy, czy filtr nam pasuje i dopiero spuszczamy olej. I ja tak od wtedy, od tej pracy w tym serwisie tak postępuję i nie zauważyłem, żeby to było coś złego. Czy to jest dobre, czy nie, to już tam sami musicie ocenić. W każdym razie róbcie tak, jak uważacie, albo pierwsze spuszczajcie olej i wymieniajcie filtr, albo tak jak zrobiłem ja, czyli pierwsze spra- sprawdzajcie, czy pasuje wam filtr i dopiero spuszczajcie olej. To już jak uważacie. I druga taka uwaga, fajnie sobie popatrzeć na olej, który spuściliśmy, czy coś w nim pływa, czy jest ładny, czysty i tak samo ten korek właśnie magnetyczny, czy tam jest czysto, czy co tam w ogóle na nim jest, bo to jest jakaś tam powiedzmy informacja, co się tam w naszym silniku dzieje. Jeżeli jest w miarę czysto, olej jest ładny, nie ma żadnych ym, złogów, powiedzmy, nie wiem, starć sprzęgłowych albo czegoś takiego, albo z silnika wiadomo, yy, opiłków, no to wszystko jest git. U mnie było, no uważam, że bardzo ładnie, bardzo czysty. Ten olej, silnik jest w mojej ocenie Yy, też prawdopodobnie w dobrej kondycji i tak dalej, bo nic tam jakby z tego oleju nie wypłynęło nie, niepokojącego, więc oceniam, że olej swoją robotę zrobił, silnik jest zdrowy i tak dalej. Można po prostu olej zobaczyć, ocenić, jaki on jest po zlaniu, co tam się z silnikiem dzieje w środku i tyle. No to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że coś tam Wam opowiedziałem, pomogłem. Jeżeli czegoś nie powiedziałem, to pytajcie w komentarzach i pamiętajcie, są to moje metody prac i tak dalej, więc mogą one się różnić od jakichś tam standardów waszych czy innych serwisowych. Ja robię tak, nigdy jakoś tam nie miałem z tego powodu problemów, więc dalej sobie tak robię po swojemu i tyle. Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku, a tymczasem Was pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej!